Witam wszystkich, z tej strony Krzysiek, firma remont4you. Dzisiaj będziemy wykonywać sufit podwieszany, dwukrotnie płytowany na konstrukcji krzyżowej na stropie drewnianym. Zapraszam na film. Teraz tak, na wstępie chciałbym powiedzieć, że było kilka komentarzy odnośnie długości moich filmów, że są one troszeczkę za długie, dlatego postanowiłem podzielić to na co najmniej dwie części. W pierwszej części zobaczycie, jak robię konstrukcję, wytłumaczę po kolei co i jak. W drugiej części zobaczycie, jak zapłytować zgodnie z technologią sufit dwukrotnie. Być może pojawi się trzecia część o szpachlowaniu Q1, ale nie wiem jeszcze, zobaczymy, czy czas mi na to pozwoli. Więc tak, od czego zaczynamy? Po pierwsze, troszkę z wymiarami. Tutaj opuszczamy się około 40 cm pod nasze belki wiązarów. Jeżeli chodzi o wieszaki, jak je stosować? Możemy generalnie stosować trzy rodzaje wieszaków. W tym wypadku wchodzą w grę esy, nie mam akurat tutaj przy sobie, ale na pewno wiecie, jak one wyglądają. Wieszaki takie obrotowe na pręcie do wieszaka. Są dostępne różne długości oraz na to przychodzi wieszak obrotowy dolny, który ma taką sprężynkę i można go sobie tutaj ewentualnie włożyć, wypoziomować i tak dalej. Na pewno wszyscy to znają. Ja nie stosuję takich wieszaków, dlatego, bo rozmawiałem kiedyś z jednym inżynierem budownictwa i sprzedam Wam tą historię. Nie wiem, czy jest ona prawdziwa, bo możecie to zweryfikować sami. Generalnie chodzi o to, że te sprężynki po jakimś czasie potrafią się rozhartować i ten nasz sufit może delikatnie tutaj się obniżać, tracić poziom przy jakichś tam drganiach i tak dalej. Robili na to badania podobno i coś takiego wyszło. Oczywiście też zależy wszystko od jakości tych wieszaków. Ja mam akurat tutaj firmę wieszaków Medpol. Czy tam jakaś firma Knauf czy Rigips, mówię, te firmy są wszystkie podobne, technologie są tożsame, także tutaj nie zwracajcie uwagi na to, że część jest z jednego jakby producenta, część z drugiego. Teraz tak, jeżeli nie takie wieszaki, to co? Ja stosuję wieszaki noniuszowe. Są to wieszaki tego typu, występują w różnych długościach. Do tego przychodzi wieszak obrotowy dolny, który wchodzi nam tutaj i przetykamy to taką specjalną przetyczką. Teraz tak, te dziurki są przesunięte około milimetr więcej od siebie niż te dziurki. Czyli jak będziemy to poziomować, nie wiem, czy to będzie widać na filmie, te dziurki po prostu ułożone są mimośrodowo względem siebie. Czyli po prostu jeżeli trafimy przetyczką w jedną dziurkę, to następne kilka po prostu no, nie będzie można włożyć. Są dostępne na rynku gotowe takie zestawy, czyli na przykład tutaj w naszym wypadku 40 cm oraz wieszak obrotowy dolny, ale w hurtowni, w której ja się akurat zaopatruję, są dostępne też, akurat były, bo nie było takich tylu ile chciałem, wieszaki noniuszowe górne, czyli to jest element, spróbuję wyjąć, to jest element tego typu. Do tego przychodzi pręt noniuszowy, który jest 3 metry długi, mam akurat tutaj kawałek przy sobie i docinamy go na odpowiedni wymiar, taki jaki potrzebujemy. Ja bazuję na takich wieszakach, dlatego, bo mówię, wydają się dla mnie troszeczkę pewniejsze. Jest to rozwiązanie oczywiście droższe, ale no powiedzmy, że jestem w stanie to przełknąć akurat, tak? No bo robimy z materiałem, wiadomo, że no też trzeba patrzeć na koszty. Teraz tak, montujemy to do belki w ten sposób, ewentualnie możemy zagiąć sobie i przykręcić to od dołu, albo ewentualnie jak mamy jakiś sufit betonowy, no to wywiercić dziurę i wbić kołka. Tylko z tym, że pamiętajmy, że kołki muszą być metalowe do sufitu, nie mogą być plastikowe. W ten sposób będę zawieszał ten nasz sufit. Teraz tak, jeszcze rzecz, która może Was zainteresować, to łączniki krzyżowe. Tu mam akurat łączniki krzyżowe z Knaufa. Też są troszeczkę droższe niż powiedzmy jakieś tam zwykłe. Różnią się one tym, że po zapięciu je w nasze profile tutaj dochodzą takie blaszki, które zapinamy w nasz profil główny i one jakby go załapują od góry. Wtedy to połączenie jest praktycznie bardzo sztywne. Nie ma tutaj praktycznie żadnego luzu. Jeżeli możecie to zobaczyć, mam nadzieję, że to widać. O, rozpinamy, prawda? Łącznik krzyżowy standardowo, no on musi być trochę luźniejszy po to, żeby właśnie go pozapinać w te nasze profile, ale jak go zapniemy, akurat Knauf wymyślił coś takiego, że na sam koniec zapinamy to i wtedy można powiedzieć, że ten nasz sufit jest złożony na sztywno. Wezmę teraz kamerkę, przelecę sobie po kolei, tutaj pokażę Wam obrys tego sufitu, jak on będzie wyglądał i powiem co nieco o rozmierzeniu profili, dlaczego akurat tak, a nie inaczej. Ta linia, którą wyznacza nam laser, to jest dokładnie 2,73. Dlatego, bo przychodzi centymetr okładziny na podłodze, przepraszam, pół centymetra, bo to będą panele winylowe i podwójne płytowanie, które ma grubości 2,5 cm. Ustaliłem z klientem, że wysokość tutaj pomieszczeń ma być 2,70, czyli po prostu odjęliśmy grubość płyt oraz panele, tak żeby wyszło. Teraz tak, będę strzelał sobie przyścienny po tej linii, już mam rozmierzony laser. Następnie Profile nośne, czyli te wyższe albo główne, nie pamiętam już, poprawcie mnie, bo zawsze mi się to myli, czyli te, które będą wyżej na przyściennym, są rozmierzone tutaj w ten sposób. Pierwszy profil jest 30 cm od brzegu. Teoretycznie jest do 40, ale ja troszeczkę to zawęziłem. Profil przyścienny, pamiętajcie, że służy nam tylko i wyłącznie do wypoziomowania sufitów. On też troszkę trzyma, ale zgodnie, że tak powiem, z technologią nie kręcimy się do niego. On jest tylko do wypoziomowania naszego sufitu. Następnie profile, do których będą wieszaki, czyli te nasze główne, rozmierzyłem co 75 cm. Z racji tego, że wieszaki powinny być co 90 cm do 90, ale belki są rozłożone co metr. Czyli po prostu chcąc, że tak powiem, no, utrzymać jakąś tam wartość przenoszenia ciężaru tego naszego sufitu, zagęściłem troszeczkę profile główne z racji tego, że są rzadziej wieszaki. Teraz tak, profile co 75, następnie profile nośne, czyli te, do których będziemy kręcić nasze płyty. Pierwszy profil 10 cm od ściany, mam nadzieję, że to widać, takie małe kreseczki zrobiłem. Następnie profil 50 cm od ściany oraz każdy kolejny co 50 cm. Tak będziemy to robić. Płyty będą w poprzek profili. Także w pierwszej kolejności należy przykręcić sobie profile przyścienne, tak? W moim przypadku przyszczelić gwoździarką. Następnie przywieszę wieszaki oraz będę składał powoli sufit. Profile mam docięte, mam nadzieję, że to w miarę szybko pójdzie. Jeszcze powiem Wam taki patent, na co zwrócić uwagę. Do wieszania tych naszych wieszaków rozstawiam sobie laser, czyli puszczam go sobie po tej kresce, następnie on rzuca mi na belki światło, na przykład do tej kreski. Kręcę wszystkie profile pod laser, dlatego po pierwsze, żeby nam się tutaj nie zrobiły jakieś, nie porozjeżdżały te profile. Oczywiście, że no przy wysokości 40 cm delikatnie jak on ucieknie nam parę centymetrów w lewo, w prawo, tam powiedzmy z 5 cm, no jakiejś tragedii nie będzie. Ale wkładając wełnę, wełna będzie wkładana od góry. Najpierw zapłytujemy, później od góry będziemy wrzucać wełnę. Wkładając wełnę, radziłbym wszystkim trzymać jedną linię. Dlatego, bo pierwszą warstwę wełny damy sobie w tą stronę, drugą warstwę wełny damy sobie w tą stronę. Jeżeli te nasze wieszaki będą uciekać, no po prostu będzie nam ciężej włożyć wełnę, będziemy musieli to nacinać, to nam nie będzie pasowało. Czyli taka moja uwaga z mojej strony, taka mała uwaga, przepraszam, jak zrobić to poprawnie.
Pokażę Wam jeszcze szybko na takim krótkim ujęciu, jak poziomować taki sufit za pomocą noniuszy. Teraz tak, mamy laser ustawiony według naszej jakiejś tam płaszczyzny. Przymierzałem to moje urządzenie, które jest w zestawie z laserem, do profila głównego. Tak, ono ma tutaj takie, że tak powiem, magnesy i na tym wyświetla się tutaj nasz poziom lasera. To jest ustawione centralnie tutaj na tej kreseczce, czyli na samym środku. Przykładam sobie tutaj. Niestety sufit jest na tyle zwieszony, że kreska lasera jest zasłonięta przez moje profile, dlatego muszę pomóc sobie tutaj troszeczkę barkiem moim. I teraz tak, unosimy do pewnej wysokości i szukamy, która dziurka nam się zgadza. Nie wiem, czy na tym zbliżeniu to widać, ale nie wszystkie dziurki mają przelot. I teraz tak, ustawiamy sobie, przykładamy na przykład, przekładamy tą dziurkę, nie wkładamy jeszcze do końca tej naszej zawleczki, dlatego, bo musimy sobie skorygować nasz poziom. Tutaj widać, że troszeczkę powinno iść do góry, czyli bierzemy sobie troszeczkę wyżej, znowu szukamy, jest idealnie. Jeżeli mamy nasz poziom, zamykamy zawleczkę do końca i dokładamy jeszcze jedną. W systemie jest napisane, że muszą być dwie zawleczki. Także jakby puściła w razie jedna, zawsze mamy drugą. Połączenie pewne, stosuję to od lat i Wam też to polecam. Nieco droższe, ale moim zdaniem warto zainwestować, żeby mieć spokojną głowę. Teraz musimy sobie przelecieć cały nasz sufit pod nasz laser i wypoziomujemy go sobie.
No i mamy koniec naszej roboty. Zajęło mi to około 2-2,5 godzin, łącznie z docinaniem. Myślę, że jedna ogarnięta osoba powinna poradzić sobie z takim 15-metrowym sufitem w podobnym czasie. Warto dodać, że pracowałem tutaj na profilach systemowych o grubości blachy 0,6 mm. Wam też polecam pracowanie na takich profilach, ponieważ są one sztywniejsze i nie występuje wtedy taki efekt jakby falowania płyt, czy nie daj Boże jakichś tam odchyłków na poziomie. Także polecam stosowanie takich profili, są one droższe, ale na pewno jakościowo Wasz sufit będzie lepiej wyglądał. Kolejną rzeczą, którą nie powiedziałem wcześniej, a warta jest ona dodania, są wkręty, na które kręciłem nasze wieszaki. To są takie wkręty złote znaczy wykonane ze złota, po prostu koloru złotego, do drewna. Nie polecam stosowania takich czarnych wkrętów do drewna, do kartongipsu, ponieważ one mają zupełnie inną charakterystykę hartowania i podczas jakichś ruchów sufitu nasze siły działające tutaj, ścinające na tego wkręta, mogą po prostu go uszkodzić, co w efekcie może skutkować jakimś tam oberwaniem wieszaków i nie daj Boże może stać się komuś krzywda. Także uważajcie na to. Ciężar dwóch płyt plus do tego wełna musicie rozważyć sobie i najlepiej wejść sobie na jakąś tam stronę Knaufa czy Rigipsa, popatrzeć sobie na te karty techniczne. To wszystko jest w internecie, ja tutaj nie opowiadam o tych wymiarach, dlatego, bo po pierwsze filmik byłby za długi, a po drugie wy i tak tego nie zapamiętacie. Ja też tego wszystkiego nie pamiętam. Jeżeli mam taką potrzebę, sięgam do jakichś tam kart technicznych, do jakichś zeszytów technicznych i patrzę sobie, jak co wykonać. Także mam nadzieję, że filmik się podobał. Jeżeli tak, to dajcie łapkę w górę. Jeżeli macie jakieś pytania, to walcie śmiało w komentarzu. Jeżeli będę miał czas, to tylko będę odpowiadał. I jeżeli druga część właśnie się udostępniła odnośnie naszego płytowania, pojawia się właśnie gdzieś tutaj. Także zapraszam do jej oglądania. I to wszystko. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.